Na wstępie ważny apel Stowarzyszenia Matki Polki, aby uważać, gdzie przewijamy niemowlęta. Różne rzeczy mogą się zdarzyć. Proszę o materiał. No a potem nie można munduru doprać i w czołgu jedzie tygodniami.
Propaganda sukcesu w telewizji Kino Polska.
Rafał Rutkowski, witam w Propagandzie Sukcesu. Przejdźmy od razu do ważniejszych wiadomości.
Z kraju.
Niedaleko Krakowa pojawił się wąsaty bocian. To znany w okolicach zły omen. Władze proszą, żeby na wszelki wypadek przez najbliższy tydzień mieszkańcy Krakowa myli się w kwaśnym mleku.
Wiadomości.
Trudno nam teraz będzie znaleźć ważniejsze wiadomości, ale spróbujmy. A nie, proszę Państwa, teraz coś ważniejszego od wiadomości, albowiem teraz coś, z czego utrzymuje się każda stacja telewizyjna.
Z archiwum polskiej reklamy.
A teraz reklama serwisu internetowego porno o wdzięcznej nazwie XXX Wielkie Rakiety.
XXX. Wielkie rakiety.
Dobrze? Wzmocnię przekaz. Oczywiście. XXX. To jest to. O. No wreszcie znaleźliśmy naprawdę ważną wiadomość.
Z kraju.
Oto nadeszła ta szczęśliwa chwila. Pierwszy pociąg kolei państwowych przyjechał na czas. Cały naród pełen wzruszenia wstrzymał oddech. Zobaczmy materiał. A jednak znaleźliśmy kolejną wiadomość dnia ważniejszą od poprzedniej. Wiadomość dnia! Oto oficjalny komunikat. Oto stanowisko naszego premiera w sprawie arcyważnej.
Przyjaźń z krajem rad. Wiążemy z nią przyszłość Polski, przyszłość młodego pokolenia, nasze plany na dziś i na jutro.
Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет niebo. Tak.
I tym razem zakończymy w nieco poważniejszym nastroju. Miłego dnia i obiecuję, że zacznę na poważnie kolejny odcinek. <clears throat> Do widzenia.
Problem to nie mały, wierzcie mi, żołnierze, każdy z was wspaniały, każdy z was rycerzem, lotnik, saper, piechur i pancerna brać. Wszystkim chciałaby dziewczyna swoje serce dać. Wszystkim chciałaby dziewczyna swoje serce dać.